Wykład inaugurujący wygłosi pan Piotr Cywiński, historyk, od 13 lat dyrektor Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau, współtwórca i od 2009 roku prezes Fundacji Auschwitz-Birkenau, członek Międzynarodowej Rady Oświęcimskiej, przewodniczący Rady Programowej Żydowskiego Instytutu Historycznego, członek Rady Muzeów przy Ministrze Kultury w latach 2009-2018 i Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa 2010-2016. W latach 1996-2000 wiceprezes, a w latach 2000-2010 prezes Klubu Inteligencji Katolickiej. Wykład inaugurujący pan Piotr Cywiński.
Ekscelencje, Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, że mogę tutaj przed Państwem stanąć, aby powiedzieć tak, no, XX wiek, wiemy wszyscy, był wiekiem strasznych podziałów i wojen. XX wiek się skończył, a swoista bipolaryzacja, mam wrażenie, się wzmocniła, rozprzestrzeniła, być może pogłębiła. Na pewno przeniknęła granice naszych państw, społeczeństw, sąsiedztw. A binarne postrzeganie świata nie należy do objawów dojrzałości. Tymczasem jesteśmy podzieleni jak chyba nigdy wcześniej. Nic zresztą nie jest już tak, jak było wcześniej. Technologie, komunikacja międzyludzka, dialog publiczny, duchowość, kultura, stosunek jednostki do wspólnoty, więzi międzypokoleniowe, równowaga środowiska naturalnego. No, prawdopodobnie można by wymieniać wiele innych podstawowych zupełnie czynników antropologicznych, które przeszły bądź przechodzą niewyobrażalne zupełnie zmiany. I nie są to zmiany jedynie kulturowe. One są cywilizacyjne. Dotykają bowiem każdego aspektu w zasadzie naszej cywilizacji. Zmienia się oblicze tego świata i nikt tak naprawdę nie wie, jak i co będzie za powiedzmy 10 lat. Kiedy byłem mały, 4 dekady temu, rysując w szkole wyobrażenia świata na rok 2000, nie wiedziałem jeszcze wówczas, że niedługo powstaną, jeśli mowa o komunikacji, faksy czy pagery. A przecież ich już nie ma. W tamtych latach, gdy dorastałem, weekendowe wydania gazet proponowały obszerne artykuły, analizy, przewidywania, projekcje.
Czytałem je w Szwajcarii, we Francji, gdzie mieszkałem jako nastolatek. Uwielbiałem je czytać. To otwierało umysły, to kreowało jakąś wyobraźnię. Dziś refleksyjne dodatki weekendowe zniknęły niemalże do końca z gazet. Nikt nie jest w stanie przewidzieć najbliższej dekady. Czy ktoś wie, jak będą wyglądać komórki za 10 lat? To najbardziej intymne, prawda, urządzenia, które odkładamy najpóźniej wieczorem i po które chwytamy jako pierwsze rano. A ten stan, coraz bardziej permanentny stan niejasności, rodzi siłą rzeczy świadomie lub nieświadomie stres, lęk, nieufność. Wszędzie dziś zupełnie zauważalne symptomy. Nie dziwmy się więc, że powrócił z taką siłą i w tak wielu państwach wiatr populizmu. Demagogia, prymitywny język, łatwizna obietnic, odczłowieczenie wykreowanego wroga uspokajają ów stres. Nadają jakiś kierunek, nieważne czy istotny, realny, mądry, ważne, że jakiś kierunek jest. Chciałem więc tu, na rozpoczęciu tej konferencji, zaproponować dosłownie kilka uwag o odpowiedzialności i o dojrzałości. Okrągła rocznica jest dla tego obszaru tematycznego chyba dobrym pretekstem. A w zasadzie oba te pojęcia, odpowiedzialność i dojrzałość, są bardzo bliskoznaczne. Przynajmniej patrząc na nie z perspektywy tamtych lat, zanim nie zaczęło się wielkie przyspieszenie, w którym się tak bardzo dzisiaj chwilami gubimy. Język wojny, dawniej zarezerwowany dla czasów wojennych, opanował zupełnie nasze pokojowe czasy. Niszczymy, rozwalimy, zmiażdżymy. Tylko ten, kto przeżył kilka miesięcy skomasowanego ataku kłamstwa i hejtu, jest w pełni w stanie sobie wyobrazić, o czym mówię. Powiedziałem kłamstwa. Nie wiem, czy to pojęcie też już nie jest pojęciem z dawnych lat. Jeszcze prawda się jakoś próbuje bronić, kłamstwo z całą pewnością zniknęło. Same pomyłki, nadinterpretacje, złe zrozumienia, nieprecyzyjne cytaty. Nie pamiętam, szczerze nie pamiętam, by ktoś publicznie przeprosił, bo skłamał. A byłoby to i odpowiedzialne, i dojrzałe. Prawda i kłamstwo należą do zupełnie podstawowych norm. Jeśli więc one upadają, nie należy się dziwić, że dalej jest już tylko noc.
Szybkość, fragmentacja i trywializacja przekazu doprowadziły do osłabienia doświadczenia odpowiedzialności, gdyż odpowiedzialność bezwzględnie wymaga przekazu. Nie może być dojrzałą kultura, w której dialog polega jedynie na coraz większym chaosie monologów, jak to się dzieje w sieciach społecznościowych. A chaos natomiast zachęca do odgradzania się od reszty. I wszyscy się odgradzamy. I to nas dziś bardzo charakteryzuje. Stany Zjednoczone kojarzą się nadal wielu z nowym światem, ze zrealizowanym marzeniem, z tą specyficzną emigracją, którą szybko po przybyciu można traktować jako imigrację. I oto dziś powstaje tam mur. I oto dziś wiza nie stanowi prawa do wjazdu, a jedynie prawo do ubiegania się o wjazd. Osobiście nie wierzę w mocarstwo, które utraciłoby swoją inkluzywność, a pozostało nadal mocarstwem. Polska kojarzyła się tak długo z Solidarnością. W latach 80., które, jak mówiłem, spędziłem w Szwajcarii i we Francji, pojęcia Polska i Solidarność były niemalże nierozłączne. I to Polska, mimo starzejącego się społeczeństwa, odmówiła przyjęcia jakiegokolwiek kontyngentu uciekających Syryjczyków. Ta sama Polska, która uciekała choćby przez Austrię do tak wielu krajów w czasach Solidarności, a w innych czasach wybierała się na ucieczkę emigracyjną tak często również. Tymczasem u nas teraz dialog publiczny nie dotyczył jak i kogo przyjąć, na jakich warunkach, albo ekstremalnie dualny, tak albo nie. Tu także trudno szukać dojrzałości. Mój ojciec, dla którego okres Solidarności był prawdopodobnie najważniejszym czasem w życiu, jeden ze współtwórców tego, co się wówczas wydarzało w Gdańsku, a potem w całej Polsce, dziś się naprawdę zastanawia i mówi to. Czy to znaczy, żeśmy aż tak się zmienili od czasów Solidarności? Czy to znaczy, że już wówczas było to jedyne chwytliwe hasło, nie mające pokrycia w rzeczywistości naszych serc i umysłów? W dzisiejszym usypianiu odpowiedzialności siłą rzeczy traci także pojęcie służby. Smak władzy brzmi inaczej niż obowiązek służby. Gra też na zupełnie innych emocjach i podpowiada inne stawki. Partycypacja w zyskach z władzy stała się zupełną normą, która już chyba nawet nie dziwi. Każda mniejszość to dobrze wie i odczuwa, a mniejszości tożsamościowe odczuwają to całym sobą. No przecież wszyscy wiemy, jak ohydna może być większość, gdy tylko zechce jej się poczuć większością.
Generalnie wiele wiemy. I z jednej strony rodzi to owo fatalne przeczucie tego, co nieuniknione, a z drugiej wyjątkowo nie lubimy sobie zawracać tym głowy, bo wówczas, nie daj Boże, wróciłyby myśli o naszej odpowiedzialności. Prosty zupełnie przykład z mojej auschwitzowej codzienności. Proszę zobaczyć, jak wyglądają najczęstsze dwie kwestie, które są mi zadawane przez dziennikarzy, edukatorów, polityków. Pierwsza to, co będzie, jak odejdą ostatni byli więźniowie Auschwitz? Druga to, jak zrobić, by młodzi ludzie częściej jeździli do Auschwitz? Oba te pytania są ucieczką od naszej dorosłej odpowiedzialności. W świetle tych pytań odpowiedzialni za nasz świat mają być albo ówcześni ludzie, świadkowie tamtych wydarzeń, bezpośredni narratorzy pamięci, albo młodzi nastolatkowie, którzy kiedyś niedługo zaczną budować swój świat przyszłości, ale nie my, tutaj, teraz. Nigdy więcej? Owszem, ale w przyszłości. Oba pytania zdradzają bezradną, rozbrajającą niedojrzałość, a te dwa pytania są naprawdę najczęstsze. Więc może nie należy się dziwić, że ludobójstwo Rohingjów sprzed 2 lat zupełnie nikogo nie zainteresowało. Tak jak i dziś nie interesują ogromne obozy dla uchodźców powstałe w Bangladeszu, warunki życia i umierania, czy kwitnący tam handel ludźmi. My się dziś martwimy tym, czy młodzi robią sobie selfies na rampie w Birkenau i to zmartwienie nam wystarcza. Pomijam już fakt, że każda wizyta oficjalna polityka jest również wizytą jednego lub kilku jego fotografów. To też taka forma selfie, tylko jak to się mówi, na bogato. A między selfie a selfish retorycznym pytaniem pozostaje, co jest skutkiem, a co przyczyną. Skalą ujawniającą naszą niedojrzałość jest reakcja Zgromadzenia Ogólnego Narodów Zjednoczonych na owo ostatnie ludobójstwo w Birmie. Przyjęto, proszę Państwa, rezolucję. Jej najmocniejsze zdanie brzmi, że Zgromadzenie Ogólne, zacytuję po angielsku, żeby było zupełnie zgodne z oryginałem, is expressing grave concern at the recent reports of serious human rights violation and abuses in Myanmar. W tym samym czasie, kiedy przegłosowano ową rezolucję, już 50 tysięcy ludzi nie żyło, a ponad pół miliona uciekło do Bangladeszu.
To są serious human rights violations. Nie da się ukryć. Wątpię, by antologia artykułów na ten birmański temat z najważniejszych tytułów prasowych wynosiłaby 150 stron tekstu. Kiedy trwało ludobójstwo w Rwandzie, przynajmniej były głosy oburzenia, że nikt nic nie robi. Tym razem nawet tych głosów zabrakło. Zmienia się człowiek i zmienia się świat. Niestety nie są to zmiany skorelowane. Dziś nasze doświadczenie świata, nasz nieograniczony dostęp do wiedzy, do komunikacji, cały ten technologiczny maraton bez końca postawił nas w sytuacji niedojrzałości. Możemy bardzo wiele, o wiele więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Ale nie wiem, jak to ogarnąć, ukierunkować, zagospodarować. Nie wiemy też, gdzie postawić granice, o ile one jeszcze mają jakiś sens. Więc rośnie stres, fragmentyzacja, chaos, a to nie wróży dobrze. Możliwości zaczęły realnie przerastać zdolności. To już było czuć w XX wieku, ale dziś to widać na wszystkich płaszczyznach naszego życia indywidualnego i społecznego. Chyba, żeby przyjąć uspokajającą tezę, że jednak bardzo się mylę, jakoś świat się upora z tym przerostem możliwości nad zdolnością, przede wszystkim zbiorowej refleksji. Że jednak zanim nie pozabijamy się znowu, staniemy się dojrzalsi i zdecydowanie bardziej odpowiedzialni. Nigdy tak wiele nie zależało od pamięci i od edukacji. A i tak, gdyby tak się naprawdę stało, prawdopodobnie byłby to poważny dowód na wszystko, co transcendentne. I inaczej tego wyjaśnić by się nie dało. Dziękuję.